Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będzie się naprawdę dużo działo, jeżeli chodzi o naszą Piggy. Ponieważ jak widzicie po tytule tego odcinka, są przecieki i wiemy już co nieco, co ukaże się w naszej nadchodzącej Piggy, w naszym nadchodzącym drugim sezonie. Dlatego też, jeżeli chcecie być na bieżąco z filmami z tej gry, to pamiętajcie zostawić tutaj suba oraz dzwoneczek i w sumie mam dla was zachętę, jeżeli do końca tego tygodnia dobijecie sto pięćdziesiąt tysięcy, a brakuje nam dwa i pół tysiąca, więc jest to do wykonania, to rozdam dla was Robuxy. Myślę, że całkiem spoko opcja, więc jeżeli chcecie Robuxy, no to zostawiajcie suba, klikajcie ten czerwony guzik na dole, aby stał się szary, a my już bez zbędnego przedłużania zaczynamy ten materiał. A więc tak, bez wątpienia mogę powiedzieć, że wiele osób zastanawia się, jak ta Piggy dwa będzie wyglądała. Czy nowy sezon, drugi sezon naszej Piggy przyniesie nam jakiś renesans wśród właśnie gier Robloxowych i sprawi, że owa gierka będzie jeszcze lepsza niż do tej pory? Czy nowy sezon okaże się stokrotnie lepszy od tego pierwszego? Czy może jednak będzie na tym samym poziomie, a może trochę gorszym? Cóż, na chwilę obecną mamy trochę przecieków, wiemy co nieco, co z tego uzyskamy i co takiego tam będzie. Zresztą przejdźmy teraz do samych szczegółów i do tego, co po prostu przyniesie nam nowy sezon. Zacznijmy od najważniejszej rzeczy, od rzeczy, która na pewno ucieszy wiele osób i niektórych może trochę zdenerwować, ale na pewno dużo osób się ucieszy i będzie na pewno teraz tym mega podjaranym i naprawdę, mówię wam, to jest naprawdę wielka rzecz, o której po prostu no tego raczej nikt się nie spodziewał. A mianowicie Minitoon oficjalnie ogłosił, tak jest, oficjalne ogłoszenie, że Piggy dwa wychodzi w całości. Od razu. Nie będziemy czekali na chaptery. Nie, nie, nie. Od razu wychodzi w całości nasze Piggy dwa. Tylko później pewnie jakieś dodatki będą robione do tego, jakieś może tam minigry, jakieś tam różne eventy i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o fabułę, to wychodzi od razu w całości wszystko, a nie po kolei pierwszy, drugi chapter. Dlatego też taki długi okres oczekiwania i dlatego też no Piggy dwa nie ma teraz, tylko będzie dopiero po pewnym okresie. Jakbym miał zgadywać, to prawdopodobnie pojawi się we wrześniu. No cóż, teraz już znamy odpowiedź. Po prostu Minitoon wprowadza wszystkie chaptery, wszystkie scenki, wszystką całą fabułę za jednym zamachem, czyli dostaniemy całość od razu, więc to na pewno fajna ciekawostka na ten temat. Oczywiście to, co usłyszeliście przed chwilą, to nie był przeciek, tylko taka bardziej informacja. Przecieki to będą teraz dopiero, także słuchajcie uważnie. Oczywiście wiele rzeczy, które będą w Piggy dwa, wyjaśnia nam oczywiście i trochę zdradza trailer pochodzący właśnie z naszego kanału Minitoona, który wrzucił to i powiedział, że no hello, wychodzi Piggy dwa i będzie taka tutaj giereczka fajna i tutaj macie trailerek. Na tym trailerze widoczne jest, że Pony szuka naszej Zizi, jest jakaś zima, jest jakaś zamieć, nie wiadomo czemu ją szuka, nie wiadomo co tam się dzieje, ale takie rzeczy właśnie się dowiadujemy, czyli znamy tak jakby początek otoczki naszej fabularnej, ale teraz mamy dodatkowe informacje, które trochę więcej rozszerzą nasze właśnie pojęcia i naszą wiedzę na temat Piggy dwa. Tylko zanim jeszcze do tego przejdziemy, cofnijmy się do poprzedniej myśli i poprzedniej wypowiedzi z początku odcinka. Powiedziałem wam, że Minitoon powiedział, że Piggy dwa wyjdzie w całości, ale dokładnie Minitoon powiedział tak, że Piggy dwa będzie w Jeden. Jedności. Ale nie wiadomo, czy chodzi mu tutaj słowo jeden, bo wiemy, że Minitoon robi zagadki, lubi sobie tutaj bawić ludźmi, r-, lubi takie właśnie zagadeczki różne zadawać, po prostu sprawiać, byśmy się czuli zakłopotani. I ostatnio dawał nam takie zagadki, więc teraz też to może się okazać zagadką, ponieważ skoro powiedział tam, że wychodzi w całości, w pojedyncze to będzie, co nie? Pojedyncze, jeden, ale to jeden w języku angielskim może nam oznaczać wiele rzeczy, ponieważ może to oznaczać, że po pierwsze, to co powiedziałem, że Piggy wyjdzie w całości i to według mnie to znaczy, ponieważ to brzmi najbardziej sensownie. Ale jeżeli to jest Minitoon i jest to podejście naszego Minitoona, to może być taka zagadka, że na przykład wychodzi za jeden, za jeden na przykład tydzień, za jeden dzień, za jeden rok, za jeden miesiąc. Być może to jest taka zagadka dotycząca daty premiery i być może wrzuci nam tutaj już niedługo kolejną ciekawostkę i powie one i później dorzuci nam na przykład week i dowiemy się, że hello, gierka wychodzi za tydzień, czy coś takiego, co nie? Albo powie nam one i dorzuci seven i dowiemy się, że siedemnastego i potem będziemy musieli zgadywać, że to będzie siedemnasty wrzesień, czy coś takiego, rozumiecie? Minitoon lubi robić zagadki, więc być może być to zagadka i być może data premiery naszej Piggy dwa jest za miesiąc albo po prostu za tydzień. O tym powiedział trzeciego sierpnia, więc jeżeli za miesiąc, to prawdopodobnie data premiery naszej Piggy będzie trzeciego września, więc wyczekujmy, zobaczymy, czy miałem rację i czy rozszyfrowałem Minitoona. Jeżeli tak, to pokczampik dla mnie, ale być może trzeciego września no tutaj nie będzie, bo zwykle są update'y w weekendy, ale być może Piggy dwa wyda jakoś niestandardowo. Zobaczymy, oczywiście to się okaże niedługo. Po pierwsze, możemy spodziewać się, że w Piggy dwa będzie fabuła, będzie przynajmniej jeden chapter związany z lotniskiem i z wypadkiem samolotowym, ponieważ tutaj jeden z budowniczych naszego Minitoona dał na Twitterze post, w którym tam opisywał sytuację, w której był właśnie wypadek tak jakby samolotowy, że ktoś właśnie spada z samolotu, co nie, samolot się rozbija i tam znajdują się na lotnisku i w ogóle. I tam tutaj Minitoon pod tym napisał: ej, a to przypadkiem nie jest przeciek do Piggy dwa i albo to był po prostu żarcik, albo rzeczywiście dostaniemy w Piggy dwa tutaj właśnie coś związanego z lotniskiem. Do tego w Piggy dwa prawdopodobnie znajdować będzie się skin wilka, jednak skąd o tym wiem? Cóż, w najnowszym tweetie, który nasz Minitoon zamieścił jakieś dwa dni temu, dowiadujemy się, że no, robi obecnie to Piggy dwa, że niedługo to po prostu wyjdzie. Na razie nie chcę zdradzić, co takiego naprawdę tam wyjdzie, ponieważ zdradziłoby to po prostu cały tak jakby jego plan i po prostu nie byłoby takiej niespodzianki, a on chce, żeby była niespodzianka na temat właśnie Piggy dwa.
I w tym tekście, który to opisywał to wszystko, a to był długi tekst, który po prostu opisywał nam, że robi to i że będzie niedługo wychodziło, zostały niektóre litery tak jakby wyróżnione, zostały po prostu powiększone. Znaczy powiększone, no po prostu napisane są drukowanymi literami, wiecie, jest jakieś słowo i w środku słowa jest jedna literka duża. I te wszystkie słowa, jeżeli połączymy sobie w całość, wyjdzie wtedy słowo wolf, a słowo wolf po polsku z angielskiego oznacza oczywiście wilk, więc prawdopodobnie dostaniemy skina wilka i prawdopodobnie wilk jakoś będzie fabularnie związany z naszą grą, skoro aż tak go tutaj wyróżnił. No chyba że to przypadek, ale biorąc pod uwagę naszego minitoona, to raczej w to wątpię. Zresztą, jeżeli tak trochę się zastanowimy, wróćmy sobie pamięcią, wróćmy pamięcią miesiąc wstecz do momentu, kiedy został wydany trailer, trailer Piggy dwa. W trailerze Piggy dwa co zobaczyliśmy? Zobaczyliśmy las. Co w tym lesie była? Zima. Co z tym się kojarzy z zimą i w ogóle? Hmm, lasy? Hmm, zima? Hmm, czyżby w lasach, gdzie jest zimno, nie grasowały przypadkiem wilki? No właśnie. I czyżby wilk nie był tutaj zarażonym, przed którym będziemy uciekali w chapterze poświęconemu właśnie lasowi, tej zimie? No właśnie. Sami odpowiedzcie sobie na to pytanie, ale chyba odpowiedź jest tutaj po prostu, no, oczywista. I w sumie wiemy, albo przynajmniej domyślać się możemy dwóch przynajmniej chapterów z Piggy dwa. Pierwszy z nich to właśnie ten las, gdzie jest zima, a drugi z nich to być może być lotnisko. I w sumie możemy domyślać się jeszcze trzeciego, ponieważ trzeci to może być samolot. Samolot, który chce się rozbić i musimy z niego uciec. Nie wiem, na przykład ucieczka to byłaby skok ze spadochronu czy coś takiego. Naprawdę myślę, że coś takiego można by zorganizować i byłoby to naprawdę fajne. Zresztą mamy tutaj być może zapowiedź trzech chapterów. Ten z lasem jest raczej pewny. Ten z samolotem jest taki powiedzmy fifty fifty, a ten z lotniskiem myślę, że też jest bardzo możliwy, nawet bardziej niż z lotem tego samolotu, bo to jest bardziej możliwe po prostu do wykonania i zresztą no tutaj nasz minitoon trochę na ten temat sugerował i trochę do tego tematu po prostu tutaj dążył, czy specjalnie, czy może żartował. Cóż, biorąc pod uwagę, jak minitoon się zachowuje, no właśnie, raczej nie żartował. Więc kochani, wyczekujmy już niedługo Piggy dwa, prawdopodobnie wrzesień, ale to się jeszcze okaże. A mówi do was oczywiście Rost, trzymajcie się i do usłyszenia jutro godzina dwunasta, także wpadajcie na kanał, pamiętajcie zostawić suba, lecimy sto pięćdziesiąt tysięcy do końca tygodnia. Jak się uda, to oczywiście rozdaję dla was robuxy, więc macie wyzwanko, zobaczymy, czy wam się uda. Tutaj mówi do was Rost z przyszłości i mam dla was ważne info. Dzisiaj szesnasta na streamie na Twitchu będę oceniał wasze mapy w Piggy. Jeżeli macie jakieś fajne mapy, to serdecznie zapraszam, będę je oceniał. Linka do Twitcha macie druga linijka opisu. Klikajcie tam, wpadajcie i widzimy się na miejscu. Będę oceniał wasze mapki, więc myślę, że będzie fajnie.